Ahoj drodzy zawodnicy, chciałem się trochę wypowiedzieć na temat Hardej Suki, a także tam świetnych wyników, które osiągnęli moi zawodnicy, bo już pojawiło się masa zapytań, jak trenowali, co zrobili, czy to jest jakaś chamska wielka objętość, czy jak wyglądały w ogóle takie przygotowania. Dzisiaj tak chwilę chciałbym to streścić. Z Moniką już mogę powiedzieć, że na pewno się umówiłem. Zobaczymy, czy to będzie wywiad na zamkniętej grupie tylko dla zawodników. To tam będzie decyzja zawsze, jak zawsze zawodników. A z Pawłem jeszcze nie bardzo miałem czas pogadać, więc tak, chciałem się chwilę odnieść do tego, jak wyglądały przygotowania. Może chwilę, parę słów o Monice. To zawodniczka, która właściwie zdecydowała się cały rok poświęcić i odpuścić swoje przygotowania również, nie wiem jak to się w ogóle wypowiada, Hyrox czy Hyrox, i zdecydować się tylko na start w Hardej Suce. Planowała go już od 2 lat, wcześniej mogę powiedzieć jeździła długie rowery, mieliśmy dość dobry start w połówce w zeszłym roku, ale to było wszystko zawsze pomieszane z masą startów, z treningami siłowymi. No i tam nie było szansy i możliwości wybić dobrego startu, bo te wszystkie różne dyscypliny się mieszały. No i w momencie jak przyszła koncentracja, to na pewno to bardzo pomogło. Z kolei Paweł, 8. zawodnik Open na Hardej Suce, przyszedł dopiero w lutym. Wrócił do roweru po 2 latach. Wcześniej tylko biegał. 2 lata temu zrobił swojego w 2023 Ironmana. Nie pamiętam, czy to był jedyny Ironman, czy był jeszcze wcześniej, ale wydaje mi się, że jedyny. No i to też jest bardzo ciekawa historia, bo Paweł to zawodnik, który <laughs> biega bez więzadeł w kolanie. No i stwierdził, że to ostatni taki możliwy start. Tutaj z polecenia trafił właśnie do mnie. No i mieliśmy okazję się przygotowywać właśnie od lutego, także od lutego zaczął budować rower. Jak wiecie, tutaj obydwoje zawodników świetne czasy osiągnęli na rowerze, mimo tak krótkich przygotowań, zwłaszcza u Pawła. Zresztą Paweł już pisał na paru poprzednich po obozach, które gdzieś tam odbył w górach z innymi również grupami, że zaczął już odjeżdżać grupie i czuł naprawdę bardzo dużą efektywność tych treningów, także to się dobrze przełożyło. No, u Moniki to była kwestia koncentracji. Oczywiście w obu przypadkach trenażery jak zazwyczaj przy moich treningach nie wytrzymywały lub świrowały, nie dało się ich zrealizować 100% dobrze, dlatego polecam ja w tym swoim przypadku i to, co jest moim zdaniem najlepsze, to treningi na trenażerach tych takich klasycznych, magnetycznych. Może jest to No, zwłaszcza przy moich treningach, gdzie one są dość specyficzne i ładujemy na nich masę siły, to jest technika Bretta Suttona. Zwłaszcza jeszcze tym bardziej już pomijam na start w górach, no to praktycznie wszystko opierało się o przygotowania bardzo siłowe. Co zawodnicy zrealizowali? Mogę powiedzieć, że nie robiliśmy nic specjalnego, nie było tam nie wiadomo jakich objętości czy cudów. Robiłem z zawodnikami tyle, na ile mogli. Oczywiście gdybym mógł i gdyby zawodnicy byli w stanie, zrealizowaliby dużo więcej i dużo więcej specyficznej pracy, ale tego się nie udało zrobić, bo po prostu mają swoje życie i są amatorami, więc tam nie przekraczaliśmy na rowerze 4, 4,5 godzin i to też nie było tych jednostek nie wiadomo ile, to wszystko było wsparte interwałami, siłą, jazdą na zmęczeniu w weekendy, więc w ten sposób poprzez wprowadzanie zmęczenia na tygodniu realizowaliśmy długie jazdy czy też długie biegi. To, co kluczowe, wszystko praktycznie trenażer. Jeśli chodzi o bieganie, no to bieżnia, podbiegi, ustawienia 15%, realizowanie bloków, podejść różnych, czy rower. Rower był bardziej trochę zmienny, czasem też był, niekoniecznie wszystko było z niską kadencją, oczywiście wymagało to budowania również takiej większej wydolności, ale tutaj w górach przede wszystkim to, co się liczyło, to duża chamska siła. Objętość była oszczędzona po to, żeby zawodnicy mieli lepszą szansę na regenerację i mogli realizować 5, 6, 7, 8 godzinne bloki, ale to kompletnie w moim odczuciu było bez sensu i się sprawdziło i realizowanie dużych objętości nie ma sensu i ja też to tak widzę już od wielu lat. Daje dużo pewności siebie, ale lepiej to zrealizować jako formę takiego testu, challenge'u w trakcie przygotowań do zawodów, a ogólnie dużo lepiej jest poświęcić swój czas na zrobienie dodatkowych jednostek i to było takie kluczowe również w tym końcowym przygotowaniu, w takim specyficznym. To, co zazwyczaj tutaj praktycznie z obydwojgiem zawodników zrealizowałem, no to z Moniką to stimulusy przez listopad, grudzień, później taka dosyć praca specyficzna, którą też wyciągnąłem, to są też takie moje specyficzne bloki. Nie zrealizowało tego czy podobnych bloków zbyt wiele zawodników, bo po prostu za dużo osób nie jest w stanie też tego zrealizować. No Paweł przyszedł w lutym, więc trochę tej pracy wykonał. Później musieliśmy się przenieść w realizację od razu przygotowań bezpośrednich do zawodów. Mniej więcej od połowy marca do czy kwietnia była taka specyficzna praca górska, czyli te podejścia, tak jak mówiłem, wprowadzanie masy zmęczenia, a wcześniej było przygotowanie bardziej siłowe. No i to były dwa różne treningi. Jeden był bardziej ten pierwszy blok, pierwsze bloki, już pomijam stimulusy od stycznia. W przypadku Moniki to było bardzo dużo właśnie siły, później przełożenie tego na start i na takie bezpośrednie przygotowanie do zawodów. W przypadku Pawła, no to musieliśmy zrobić adaptację od lutego, później wejście w siłę, a później bezpośrednie przygotowania, więc te przygotowania były dużo krótsze, ale jak wiecie, udało się to świetnie zrealizować. To, co Monika też zwróciła mi uwagę, napisała w mailu, praktycznie wszystko było wykonywane na trenażerze, ale też nie było szansy. Zazwyczaj zawodnicy nie mieszkający w górach nie mają szansy pojeździć po górach i Monika też mi napisała, że tam dużo zawodników jej mówiło, że świetnie jeździ, świetnie podjeżdża, tylko problem był właśnie ze zjeżdżaniem. To są też takie rzeczy, na które warto wziąć uwagę. Ostatnie 3 tygodnie Monika właśnie była w górach, tam realizowaliśmy masę opcjonalnych treningów i to jest dużo lepsze, czyli realizujemy podstawę, czyli tak zwany core, a później to samo Paweł, a później opcjonalne treningi dodatkowe, jeśli zawodnik się dobrze czuje i to zwiększa nam objętość i poprawia możliwości, które jakby ilość treningu, które zawodnik może przyjąć i to jest dużo bardziej efektywniejsze w moim odczuciu. No i w ten sposób nabiliśmy te świetne wyniki. Tu zawodnikom od razu gratuluję i to, co chciałbym jeszcze powiedzieć, to zarówno Paweł, pierwsze co mi też napisał, co wymieniliśmy takie parę zdań, to było właśnie przygotowanie jedzenia. Mówi, że spokojnie gdzieś tam mógł gonić w okolicach tego czwartego miejsca, tak jak zszedł z roweru, to był w okolicach czwartego, piątego miejsca cały czas. No i później pomylił się trochę z żelami i z jedzeniem, co spowodowało trochę walki o życie. Monika miała 1,5 godziny przestoju, z tego co z nią rozmawiałem, na jednym z punktów, bo miała trochę też problem z kolanem, więc to też są takie rzeczy, z którymi trzeba się mierzyć. To jest masa cierpienia i tak wyglądają właśnie starty w górach, czy starty trwające kilkanaście i więcej godzin, więc z tym się trzeba mierzyć, czyli tu jest jedzenie, picie i to są takie kluczowe rzeczy. Tu obydwoje zawodników też miało w zadaniach realizowanie planów właśnie mobilnościowych. Niekoniecznie wszystko było realizowane tak jak trzeba, nie było idealnie, te przygotowania też nie były idealne. Ja mogę powiedzieć, że taka objętość, jakby to realizował pros, to dla prosa byłoby to przygotowanie do mniej więcej połówki, ale tak to po prostu wygląda i nie ma sensu ładować w zawodników więcej, jeśli nie są w stanie się zregenerować i przygotowywać do kolejnych jednostek i te kolejne jednostki są właśnie tutaj kluczowe. I ja na tym właśnie opierałem swoje przygotowania i pracę tutaj indywidualną z obojgiem właśnie zawodników. Więc tak to pokrótce wyglądało. Masa siły, trochę więcej cierpienia, wszystko praktycznie na bieżniach, bo to są podbiegi, podejścia, robienie przewyższeń, więc te treningi dla wielu osób, to tak z góry mówię, jeśli nie jesteście w stanie się tego podjąć i zrobić w większości treningów na trenażerach przewyższeń, czy no to jest oczywiście, są możliwości, żeby podchodzić do tego typu zawodów, tylko bardziej zastanawiałbym się nad potrzebami i chęciami przygotowania do takich zawodów. Tutaj jeszcze jeden z zawodników startował w Diablaku, zajął w tym momencie 10. miejsce. Nie miałem też okazji jeszcze z nim dobrze pogadać i przeanalizować tego, co się wydarzyło. 10. miejsce dla Damiana, propsuje na połówce, ale jeszcze go zobaczycie na Janosiku w tym roku na pełnym długim dystansie i zobaczycie, że tam swoją rakietę odpali. Jeszcze dużo ciekawych startów właśnie tutaj przed zawodnikami. Gratulacje, gratulacje również dla innych. No to jest taki start trochę głośniejszy, który odbywa się raz w roku. No już wielu, wielu publikacji tak nie robię na temat wyników moich zawodników, ale uwierzcie mi, są one świetne. Bardzo jestem z Was dumny na bieżąco. Gratulacje tutaj nie tylko dla zawodników startujących w Hardej Suce, tylko dla wszystkich, którzy robią swój progres, pracują ze sobą. No tutaj mogę powiedzieć ze strony Moniki sporo poświęcenia, zwłaszcza takiego w kontekście tego, jak trenowała i co robiła do tej pory, ale to było takie jej pewne marzenie. No i także Paweł, też jeden z zawodników, który myślę, że się bardzo zaskoczył swoim startem i wynikami, bo w przypadku znowu obydwojga zawodników kluczem było ukończenie zawodów, dlatego ja też Wam często wbijam i tłukę do głowy i też nagrałem specjalny kurs tutaj o mindsecie. Już wielu zawodnikom pewne materiały przerzucałem gdzieś tam między mailami, które cieszyły się bardzo dobrym odbiorem i takim zrozumieniem, jak należy podchodzić do zawodów, a także do tego, jak się przygotowywać, jak startować, jaki mieć mindset, i to właśnie tutaj obydwoje zawodników chcieli ukończyć, a że udało się, nie udało się. Zrobili to ze świetnymi wynikami. Zadowoleni z siebie, oczywiście zawsze mogą mieć już po starcie masę doświadczenia i wiedzieć, co należy poprawić, no to wtedy troszkę łatwiej z perspektywy się na to wszystko patrzy.
Ja nie będę przedłużał, gratki i to tak pokrótce. Czyli to nie są też gigantyczne objętości, tylko siła, dobra regeneracja i na tym bym opierał swoje przyszłe i wasze przygotowania. Oczywiście też wchodził tutaj trening siłowy w górach, jest to pewien obowiązek, też żeby ciało wytrzymywało i żeby było w lepszej kondycji, mięśnie żeby były w lepszej kondycji i mogły więcej znieść. Kłaniam się nisko, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że pokrótce zaspokoiłem Wasze chęci. Mam nadzieję, że niebawem do zobaczenia na wywiadach z zawodnikami startującymi tutaj, no a także Damianem, który też będzie miał Wam bardzo dużo ciekawych informacji już do przekazania, ale to wszystko w najbliższym czasie. Pozdro i do zobaczenia.